Witam. Siedzę jak na szpilkach. Przedłużam wizę. Ostatni termin właśnie wizy tej covidowej. Czy dostanę? Nie wiem. Jestem w Udon Thani, w emigracyjnym emig-, Emigration Office, tak? Tak. Po prostu tutaj nie, nie mogę wypowiedzieć wszystkich słów. No bo co? No jestem dwa miesiące, normalnie sześćdziesiąt dni. No i teraz jest e, to przedłużenie niby covidowe, kończy się dwudziestego czwartego sierpnia. A czy dostanę? Nie wiem. Zobaczymy. Czekamy. Nie wierzycie? Zostaję do siedemnastego października. No co? Andrzej, co dalej? Ja już wiem, co dalej. Robercik, wiesz co dalej? Będzie?
Co?
Nie wiemy, co dalej.
Nie wiemy.
Nie wiemy.
I nie chcemy wiedzieć.
A powiemy wam niedługo. Trzymajcie się, pozdrawiamy z Udon Thani, Tajlandia, Robert, Andrzej, rodzinka. Co dalej? My wiemy, nie powiemy.